Święto Narodowe 11 listopada wprowadziła ustawa Sejmu w 1927 roku. Dzień ten pozostał oficjalnie świętem państwowym do roku 1944. Rok później komunistyczne władze ustanowiły święto 22 lipca w rocznicę ogłoszenia manifestu Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego. Dzień ten pozostał oficjalnie świętem państwowym w PRL. Święto 11 listopada zostało przywrócone przez Sejm w 1989 roku.
Dzisiaj mamy wolną i niepodległą Polskę. Polskę, o którą walczyły pokolenia, oddając w tej walce częstokroć wartość najcenniejszą, swoje życie. Obchody 11 listopada to właśnie nasz szacunek dla tych wielkich, często bezimiennych bohaterów. To nasz hołd składany w postaci pamięci czasu minionego. To nasz moralny obowiązek jako Polaków i jako ludzi szanujących wolność narodów.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrząść mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg.
Wolnego ludu krew zanieś przed Boga tron. Słowa te uprzytomniają wiele prawd. Jedną z nich jest to, że wolności nikt i nic nie zdoła znieść w człowieku. Dlatego Polacy, choć pod zaborami, czuli się ludźmi wolnymi i do wolności stworzonymi. Swoją wolność ukazywali przez to, że walczyli o polską szkołę, o język polski, o polską kulturę i o polskie rządy. Uczcijmy pamięć tych, którzy walczyli o wolność kraju.
Do wszystkiego wróg, codziennością jest cud. Dawny ból ukojony, każdy błąd przebaczony. Tylko czas U bramy święty Piotr ubłagany, przymykając nań oko, wzdycha nad swą robotą. Niepokorni do końca, mimo bliskości słońca, tęsknotu spoglądają i na chwilę spadają. A te polskie anioły mają skrzydła husarskie, aureole na bakier i pomysły ułańskie. A te polskie anioły schodzą czasami z nieba, żeby sobie przypomnieć zapach swojskiego chleba. Nie na darmo ofiara, całe niebo się stara, rozpieszczani po śmierci, a za życia wyklęci. Świeci w głowę zachodzą, po co z nieba wychodzą niepokorni anieli, ciut w czerwieni, ciut w bieli. A te polskie anioły mają skrzydła husarskie, aureole na bakier i pomysły ułańskie. A te polskie anioły schodzą czasami z nieba, żeby sobie przypomnieć zapach swojskiego chleba.
Tęsknoty za wolną Polską wyraziły się w powstaniach: kościuszkowskim, listopadowym i styczniowym, zakończyły się upadkiem.
Da Bóg nam kiedyś zasiąść w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiącej. Da Bóg, a przyjdzie dzień nieustający dla srebrnych pługów udręki moralnej. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otuloną zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę.
Marzenia Polaków o odzyskaniu niepodległości zaczęły się spełniać na początku XX wieku. W 1914 roku, kiedy to po raz pierwszy w historii trzech zaborców stanęło przeciwko sobie w I wojnie światowej.
Przez 100 lat Polska była niewolnicą, za winy lała gorzkie łzy i krew. Wróg ją katował żelazną prawicą, chcąc ducha wypluć z ćwiartowanych trzew. Dziś, kiedy nieszczęść dopełnia się miara, gdy legł w popiołach domów naszych próg, wstała w nas wolność, wskrzesła stara wiara, aż się nad nami zdziwił sam Bóg.
My młodą piersią łamiem najazdździki, godnym praojców ukazał się syn. My już nie będziem carskie niewolniki, wszak wskrzesza Polskę nasz ofiarny czyn. Legiony polskie, szczęśliwa drużyno, zmieniamy w ciało tęsknąc złote sny. Niechaj z nas w naród mocy strugi spłyną, legiony nasze, wszak Polska to my.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Nie chcemy już od was uznania, ni waszych łez, ni waszych łez. Już skończył się czas kołatania do waszych serc, do waszych pies. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi, przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Żeśmy ztumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc, leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wóz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Wstań, Polsko moja, uderz w czyn. Idź znów przebojem w bój szalony. Już płonie ląd podziemnych min, krwawą godzinę wybiły dzwony. Zerwane pętle, uderz w czyn. Wstań, Polsko moja.
Społeczeństwo polskie, przeżywające w czasie I wojny olbrzymią tragedię, zostaje podzielone między dwa wojujące obozy i zmuszone do bratobójczej walki. Polak wcielony do armii austriackiej strzela do Polaka z armii rosyjskiej. Z trzech zaborów. Brat idzie na brata, brat bratu ostrzem bagnetu w serce mierzy i na cel bierze.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg.
Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty, bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie w naszej krwi.